Hej, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w grze, którą akurat nie wszyscy znają, czyli Stick RPG 2. I wezmę małą parę do Writera, ale okej. O co chodzi w tej grze, to się przekonacie z czasem. Ja się no trochę tutaj przymknę i zamknę, znaczy zamknę. Będę teraz nazwę jakąś naszą postać i no. I będzie ok. Dobra, lepiej się nie przymknę. Dobra, w serii na pewno będzie się tak pojawiać rzadko, ale no, będzie ok. I dobra, too cool for school. No, okej. Będę. It seems like aeons ago, that afternoon in which you lazily breathed awaking only to become aware of your new existence in an unfamiliar dimension. 7 years have passed since the day. The last thing you can remember is falling asleep in your castle, ruler of the two-dimensional world. You wonder where you are now. Is this limbo? You feel weightless, bodiless, breathing gently through the air. The reason that it must have all been a dream, or a dream within a dream, about a dream? But where are you now? Has it really been 7 years since you entered that strange dimension? Once again, you feel perception warp and twist as time and space bend before your very eyes. Suddenly, a familiar sensation rushes to your head. You're falling. Spadamy. 2 minuty zajęło nam pytanie tego. I zaczynamy nową serię. Dobra. To pewnie no, możliwe, że śmieszniejszych gier, bo ci tutaj są śmieszni. I wybieramy tutaj. Dobra, tutaj jest rzecz, którą wybierę sobie sam, czyli albo będziemy dobrzy, albo źli. Będziemy dobrzy. Wow, Sasaki looks that way. O, nie przeczytałem tego. Well, suppose you have to start somewhere. Here, take this key. You can stay in my basement till you get bearings. It's building right behind me. Oh, there's a couple bucks to start you off. Talk to me again if you want to know more. Okay. I teraz the only advice I can give you would be to find Professor Ansel. He was running some strange research lab he teaches at university. He knows a thing or two about this all dimensional business. Thanks for the info. Goodbye, friend, and good luck out there. Czekajcie, żeby mi...
Okej. Więc tak. I dobra, a idziemy do domku. Mamy przepiękny dom i jeszcze Star Trek. Tak. <laughs> Dobra. Więc okej. Zacznijmy od jakiejś pracy. Są twórcy tej gry. Tutaj możemy pracować i to jest dobra nawet praca. Ask how about a job, 18 inteligencji. My mamy jej 15. Okej, najpierw to będę mieć najłatwiejszą do zdobycia w tej grze pracę, czyli będziemy pracować w Starbucksie. A wiecie, co to oznacza? Będziemy mieć dużo dziewczyn. Jak będziemy mieć dużo dziewczyn, to w końcu do Starbucksa przychodzi dużo takich dziewczyn. <laughs> Nieważne. Okej, wchodzimy do tap, tap, Starbucksa, Stickbox. White, okej. O, 8 czarnych. Minus 3. Ja nie umiem nie jestem zbyt mądry. Miałem dwójkę. Mam dwójkę z matematyki. Ale okej. Więc no nie! Jej, mam promocję. Dobra, teraz idziemy spać. O, za tym budzinkiem. No, budzinkiem. Może jeszcze puddingiem. O, jakaś pani. Pudem. Hej, słodki. Szukasz jakiegoś dobrego czasu? No tak, szukam. No tak, szukam. Teraz właśnie mam dobry czas. Nagrywając z wami, gadając do siebie samego. Tak. Dobra. Leave i idziemy pracować. Może nie. Może poeksploruj. Nieważne. Idziemy eksplorować. Tak. Tutaj możemy kupić różne rzeczy. Tutaj. Aha, tutaj, że będziemy mu dawać tę kokę i on będzie nam dawał hajs. I w końcu dostaniemy Mobius. Szyba.
Okej. 75 Strange. I tutaj będzie też kolejny gościu, który musimy mu pomóc. Pomożemy mu i dostaniemy kolejny object 4D. O, tak. Musimy znaleźć 3 obiekty 4D, żeby dostać kluczyki do laboratorium. I myślę, że to nam się łatwo uda. Okej. Inteligentny. Może, ej szefie, bo no, według mnie już dobrze pracuje i tak dalej, no. I przestań mi brać tą inteligencję! Głupi jak but. Jej! Ale jako, że jeszcze sobie chwilę popracujemy. Już 9 dolarów na dzień. Ja pierdzielę! Nie będę już pracował w tej placówce ani trochę więcej. Idziemy pracować w McDonaldzie. Tak. Ale najpierw musimy zrobić jakoś ID. Głupie ID, nie wiem. No, czekajcie, bo ja zagadam z panią. No. Dobra, nieważne, właśnie to jest ochroniarz, taki no, Error się nazywa i właśnie musiałem stamtąd pójść, bo już skończyła się zabawa. Więc dobra, pójdźmy już spać i dobra. Ale okej, więc tak, na razie zakończę nagrywanie z Stick RPG 2. Czemu tak szybko? Dlaczego? Dlatego... Ej! Czekajcie. Żyję, więc następnego odcinka, kurwa. Dobrze. Następnego odcinka z Stick... Nie, teraz nagram to. Terrarii. Następnego odcinka z Terrarii. Będę się z wami witał i tak. Następnym razem wam powiem, znaczy teraz wam już powiem, czemu nie mam tego, dlaczego dłużej nie nagram tego, bo chcę się was spytać, czy na pewno chcecie tą grę, bo ona nie będzie aż taka ekstra na tym pewnie kanale dla was, a niektórzy by może chcieli, niektórzy by nie chcieli i możecie do mnie powiedzieć, to ja się nie obrażę, że będzie źle. Więc jak dobijecie 2 lajki, bynajmniej, nie, 4 lajki, to oznacza, że chcecie Stick RPG 2. Oczywiście to jest dziwne, bo więcej Anglików tę grę nagrywa, więc u mnie jako jedynego zobaczycie tą serię po polsku, więc no. Więc tak. Do następnego odcinka z Stick RPG, nie, do następnego odcinka z Terrarii. Narka.